Hej, przedstawiam Wam laptop G siedemset pięćdziesiąt jeden ASUS z serii Republic of Gamers. Aluminiowa obudowa inspirowana myśliwcami F dwadzieścia dwa Raptor i podświetlane logo nie pozostawiają wątpliwości, że to przede wszystkim sprzęt dla graczy. Oznacza to, że zarówno z zewnątrz, jak i w środku jest to konstrukcja bezkompromisowa. Tylne wyloty dwóch wentylatorów nie tylko dodają temu sprzętowi charakteru, ale i skutecznie zwiększają efektywność oraz wydajność systemu chłodzącego. Po otwarciu laptopa pierwsze, co zwraca uwagę, to ergonomicznie ustawiona klawiatura oraz wytrzymałe, miękkie w dotyku i antypoślizgowe oparcie na nadgarstki. Klawiatura wyposażona jest w klawisze o skoku dwa i pół milimetra. Oddzielne klawisze strzałek zwiększają wygodę podczas gry, a duży wielodotykowy touchpad oferuje łatwą nawigację. Z kolei regulowane podświetlenie klawiatury sprawdza się w warunkach słabego oświetlenia. G siedemset pięćdziesiąt jeden posiada także dedykowane klawisze dostępu do Steam i nagrywania rozgrywki. Klawisz ASUS R O G Macro Key może zostać zaprogramowany do uruchomienia nawet trzech komend. Umożliwia to tworzenie złożonej akcji w grze, uruchomienie aplikacji lub otwieranie konkretnej strony internetowej. Specjalnie oznaczone są również klawisze W S A D. Przejdźmy do ekranu. Mamy tu matowy I P S Full H D o kącie widzenia sto siedemdziesiąt osiem stopni. Kolory są świetnie odwzorowane, jakość obrazu jest bardzo dobra, a matowa powłoka eliminuje uciążliwe odblaski. Dzięki temu wielogodzinne sesje przed komputerem są zdecydowanie mniej męczące dla oczu. Wewnątrz G siedemset pięćdziesiąt jeden pracuje procesor czwartej generacji Intel Core i siedem, który bez problemu radzi sobie z wymaganiami współczesnych gier oraz wielozadaniowością. czterogigabajtowa karta graficzna NVIDIA G T X dziewięćset osiemdziesiąt M oferuje wyraźny i ostry obraz w najnowszych grach. NVIDIA GeForce Experience optymalizuje ustawienia dla wysokich rozdzielczości i umożliwia uzyskanie większej szczegółowości obrazu. Zapewnia również wysoką częstotliwość odświeżania. Technologia ASUS Turbo Master obsługuje przetaktowywanie procesora graficznego w czasie rzeczywistym, zwiększając osiągi o dodatkowe pięć procent. Ulepszony design obwodu drukowanego zapewnia stabilne zasilanie. Posiada również dedykowany trzyfazowy design zasilania procesora graficznego wraz z ulepszonymi kondensatorami tantalum. Jeśli chodzi o dyski twarde, mamy do wyboru nośniki z obsługą RAID zero lub dwieście pięćdziesięciosześciogigabajtowy bardzo szybki dysk S S D. W ofercie znajdziemy także dyski H D D o pojemności do jednego terabajta. G siedemset pięćdziesiąt jeden opcjonalnie jest również wyposażony w nagrywarkę Blu-ray. Dla płynności gier online bardzo ważne jest dobre połączenie sieciowe. Game First trzy zapewnia płynną rozgrywkę online, nadając wysoki priorytet pakietom związanych z grą i przydzielając im większą przepustowość. Posiada cztery gotowe tryby, umożliwia też samodzielną konfigurację ustawień. Wbudowany monitor sieci nadzoruje ruch sieciowy i testuje prędkość połączeń. G siedemset pięćdziesiąt jeden wyposażony został w Max Audio, profesjonalne narzędzie do przetwarzania dźwięku. Oprogramowanie R O G AudioWizard ma fabrycznie skonfigurowane tryby dla różnych typów gier. Gracz dzięki nim zawsze będzie miał kontrolę nad otaczającym go dźwiękiem.
Pod notebookiem znajduje się Bass Eye, czyli wewnętrzny subwoofer, który zwiększa siłę brzmienia niskich częstotliwości. G siedemset pięćdziesiąt jeden to także świetny sprzęt dla profesjonalistów zajmujących się grafiką i montażem audio-wideo. Można go podłączyć do trzech monitorów o rozdzielczości cztery K. Technologia Thunderbolt zapewnia bardzo szybką transmisję danych, a inteligentny system chłodzenia zapewnia wydajną i cichą pracę, nawet przy bardzo wymagających projektach. Renderowanie już nigdy nie będzie trwać długo.